Witajcie kochani, zapraszam Was dzisiaj na tag. Jest to tag świąteczny. Zostałam otagowana m.in. przez Siarkę 85, czyli Kasię, której bardzo dziękuję i wszystkim innym osobom, które mnie zatagowały. Bardzo dziękuję za ten tag. Tag składa się z 10 pytań, jest bardzo fajny. Ja w ogóle bardzo lubię oglądać tagi różnych dziewcząt, ponieważ naprawdę można wiele ciekawych rzeczy się dowiedzieć. Bardzo przyjemny, fajny tag, więc może zacznę. Ulubiony świąteczny film. I tu nie jest Kevin sam w Nowym Jorku, to nie jest Kevin sam w domu. Tu Was zdziwię. Nawet powiem Wam szczerze, do tagu się nie przygotowywałam, ale musiałam sobie znaleźć w internecie, jak nazywa się film, który lubię oglądać, ale niekoniecznie pamiętałam jego tytuł. Jest to W krzywym zwierciadle Witaj Święty Mikołaju. Jest to film z 1989 roku, więc już trochę stary. I głównym bohaterem jest Clark Griswold, który, nie wiem czy kojarzycie, ale on ozdobił cały swój dom na zewnątrz lampkami takimi świątecznymi i oczywiście coś mu tam się nie powiodło i jakiegoś tam kabla nie podłączył, kiedy zaprosił całą rodzinę przed dom, żeby zobaczyli jego dzieło. No to się to nie włączyło, więc to jest mój ukochany film. To jest film o totalnych kretynach, o totalnych zwariowanych, zakręconej rodzinie, ale ja niesamowicie relaksuję się przy tego typu właśnie filmie w święta. Kevin był kilka lat temu, teraz może już nie. Lubię jeszcze jeden film, którego już dawno w naszej telewizji nie było. Są to Opowieści z Narni, ale nie są to Opowieści z Narni te, które niedawno leciały w kinie, a ta starsza wersja, która ma gdzieś około już chyba ponad, myślę, że gdzieś około 20 lat, więc naprawdę bardzo fajny film, uwielbiam tego typu filmy. One bardzo kojarzą mi się z dzieciństwem właśnie, więc Opowieści z Narni to jest mój ukochany film. Drugie pytanie, ulubiony świąteczny kolor. Ja najczęściej, jeśli chodzi o święta, to mi się one kojarzą przede wszystkim z dzieciństwem, więc z dzieciństwem kojarzę, jeśli chodzi o kolor z dzieciństwa, to jest kolor pomarańczowy, ponieważ wtedy były pomarańcze, które się gdzieś tam dostawało od kogoś, bo pomarańczy ogólnie wtedy w tych czasach nie było. Ale generalnie kojarzy mi się z czerwienią i z zielenią i to są moje ukochane kolory świąteczne. Trzecie pytanie, czy na święta lubisz zostać cały dzień w piżamie, czy stroisz się specjalnie na tą okazję? Wiecie, no i ja sobie nie wyobrażam, żeby chodzić w piżamie, tym bardziej, że święta czy spędzałam tylko z rodzicami, czy teraz spędzam już trochę w większym gronie, to sobie nie wyobrażam, żeby chodzić w piżamie. Co innego, gdybym miała te święta spędzić sama, może wtedy bym faktycznie chodziła w piżamie. Oczywiście ubieram się na tą okazję no, stosownie, elegancko i absolutnie nie jest to piżama. Czwarte, jeśli miałabyś kupić jeden prezent na święta, to co to by było i dla kogo? Jeśli miałabym taką możliwość, a oczywiście chodzi o możliwość finansową, to kupiłabym rodzicom wycieczkę, o której może nie do końca oni we dwoje marzą, ale wiem, że tata chciałby pojechać na taką wycieczkę. Jest to wycieczka na Wyspy Wielkanocne i ja chciałabym moim rodzicom taką wycieczkę sprezentować, tak. Piąte pytanie. Czy otwierasz prezenty w wieczór wigilijny, czy rano? Oczywiście, że wieczór wigilijny. Nie wyobrażam sobie, żeby <laughs> otwierać prezenty rano. Prezenty rano to chyba się otwiera, z tego co się orientuję, gdzieś w Ameryce, ale u nas przyjęło się, że przynajmniej u mnie, że otwiera się to po prostu wieczór wigilijny po spożyciu kolacji wigilijnej. Tak, jak najbardziej wieczór wigilijny otwieramy prezenty. Szóste, czy kiedykolwiek budowałaś domek z pierników? Nie, nigdy nie budowałam domu z pierników. Nic tutaj nie będę wymyślać. Obiecałam sobie, że za rok po prostu upiekę na podstawie tego ciasta, które robiłam do pierniczków, zrobię właśnie taki domek z pierników, który właśnie cementem będzie jakby lukier. Więc jak najbardziej tutaj nie mogłabym powiedzieć, że budowałam. Nie budowałam i będę na pewno za rok budować. Siódme, co lubisz robić w przerwie świątecznej? Uff, nie wiem, oglądam po prostu telewizję chyba, bo tak szczerze mówiąc ja od dawna nie oglądałam żadnej, nic nie oglądam w telewizji. Jedyne co oglądam to są wiadomości i tak naprawdę nie oglądam telewizji, więc może nadrobię ten czas i będę coś oglądać. Myślę, że po prostu będę oglądać telewizję, a jeśli będzie ładna pogoda, to wyjdę sobie gdzieś na spacer. Ósme, czy masz jakieś świąteczne życzenia? Jeśli chodzi o takie życzenia dla mnie i o prezenty, to nie mam takich życzeń. Chciałabym, żeby po prostu byli wszyscy zdrowi i szczęśliwi i żeby nie było tego całego zła, które jest na świecie i tego wszystkiego złego, co się dzieje. Generalnie jeśli o mnie chodzi, ja nie mam żadnych życzeń, tak jak powiedziałam. Chciałabym, żeby tylko po prostu wszyscy byli szczęśliwi. Dziewiąte, ulubiony świąteczny zapach i tu moim ulubionym świątecznym zapachem jest przede wszystkim zapach świeżej choinki. Po prostu zapach świerku kojarzy mi się tylko i wyłącznie z dzieciństwem. To jest mój ukochany zapach. Teraz, kiedy już jestem dorosła, kojarzą mi się z pomarańczami, które przyozdabiam goździkami i one po prostu przepięknie pachną później święta. I to są moje chyba zapachy świąteczne.
Dziesiąte, ulubiona świąteczna potrawa. W dzieciństwie kochałam jeść przez całe święta. Czy to było śniadanie, czy to był obiad, czy to była kolacja, jadłam pierogi z kapustą i z grzybami. Teraz, owszem, również je lubię, ale już preferuję takie dania, których nie jadłam będąc dzieckiem. Lubię rybę po grecku, dalej pierogi. Tu się przyznam też, może nie powinnam tego do końca mówić, ale uwielbiam zjadać, i nie, naprawdę tego nie powinnam mówić, opłatek, który zostaje po Wigilii. No ale tak wiecie, no tak już jest. Jeśli chodzi o potrawy, to jest to chyba wszystko, chociaż jeszcze bardzo lubię kompot z suszu, który tak jak kompot z suszu smakuje w Wigilię, tak w żadnym innym momencie nie smakuje, jeśli chodzi o rok kalendarzowy, jeśli o mnie chodzi. Kochani, to wszystko, jeśli chodzi o ten tag świąteczny. Bardzo dziękuję jeszcze raz wszystkim tym, którzy mnie otagowali. Planuję jutro dla Was nagrać moje ozdoby świąteczne w domu. Mam nadzieję, że mi się to uda. Ja jestem dzisiaj już bardzo zmęczona, ponieważ przed chwilą wróciłam z zakupów i nie spodziewałam się, że nagram dla Was tego taga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Cieszę się również, że tyle osób skorzystało z mojego przepisu i zrobiło pierniczki w domu. Pisałyście mi w większości dziewcząt oczywiście, że robiłyście, że Wam się udały. Cieszę się bardzo, mam nadzieję, że Wam będą również smakowały. Chociaż jak ja już mówiłam w swoim filmiku, ja nie jadam pierniczków, ale wiem, że są dobre, bo faktycznie one wyszły i teraz czekają tylko na to, żeby je spałaszować. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa!